Witam. Czwarta i ostatnia część z zamaskowanego Wrocławia. Zamaskowany, no bo jeszcze trzeba nosić te maski. Most Tumski i teraz w kierunku Wyspy Słodowej. Którędy to się przejdzie? Chyba tam. Koło tej budowy. A tam dalej to już są takie nowoczesny budynek. Już parę lat temu oddany. Czyli plac budowy. Na wyspie. To jest wyspa Piaskowa. A zaraz powinna być Słodowa. A tam jakiś zakaz ruchu. Nie wiem dlaczego. Tutaj ktoś się wycofuje. Prosto pod słońce. To się oświetlenie nie widać. O, chyba Wyspa Słodowa jest zablokowana. No, ale to niektórzy też tu idą.
No nie wiadomo, o co chodzi, bo przecież już od 6 dni, od 8 dni jest odblokowane wejście do parków na bulwary. Zobaczę, co tu ktoś wymyślił.
Wiesz, oni sobie mogli wejść od tamtej strony, a co jak oni jakaś straż czy...
Zobaczymy. A co tam, bulwar jest zamknięty? A to jest jakiś inny park niż miejski?
Tak, ale... To jest Wyspa Słodowa, ona ma jakby inne prawa.
O, ciekawe, dlaczego?
No. Bo tu można jedynie...
Przecież to jest miejski teren chyba, nie?
Na Słowiański jadę.
No zaraz zobaczymy, co się stało.
Ale przez turystyka jest to uznane jako miejsce do libacji alkoholowych.
Aha, do libacji.
Bo tu jest ten. Można spożywać tutaj alkohol.
O, zatem nie, to jest na bezpieczeństwo mieszkańców. To nie wiem, kto tu mieszka, ale to faktycznie. To tylko dobrze, że na Włodkowica mieszkańcy się nie poczuli urażeni i fosy nie zablokowali tam bulwaru.
Tak.
No też mogliby zablokować.
No.
O szkoda, ciekawe, kiedy
Cholerką?
Uwaga, zagrożenie epidemią.
będzie otwarte tutaj, no.
No tam siedzą ludzie.
No tam faktycznie jakoś tam przeszli, no.
No cholerny.
Znaczy to od tamtej strony oni przeszli, od Bema.
No ale tam jest oficjalnie otwarte? Nie wiadomo, jak tu, to pewnie tam też coś takiego pewnie wisi, nie?
Tam jest ten, tak.
No tak, na tamtym moście.
Aha. No szkoda, nie wiadomo, nie napisane, kiedy to będzie otwarte. Trochę widziałem, ludzi też się wycofa.
Nie było napisane, kiedy jest zamknięte nawet.
No.
Co, zachodzicie?
Zagrożenie bezpieczeństwa dnia 1 sierpnia 2008.
Bezpieczeństwo mieszkańców, no. Czyli ci mieszkańcy mają jakieś ekstra prawa w stosunku do innych. No trudno.
Dawaj.
Trzeba iść, obejść, do widzenia. Trzeba się obejść smakiem. Teren ogólnodostępny jednak nie jest ogólnodostępny. I nawet nie wiadomo, kiedy będzie dostępny. No ale trudno, nadłożę drogi. No. Tu jest taka fajna jakaś rzeźba, znaczy instalacja artystyczna. O. A to mnie z tą wyspą zaskoczyło, zasmuciło mnie. Piękny teren do wypoczynku, mnóstwo miejsca. Tam przecież nikt by nie był gęściej się nie, czy nie większe jakieś zgromadzenie. Jakby było, to można wtedy kogoś przywołać do porządku, że jest za dużo ludzi, ale no szkoda. W centrum takie fajne miejsce. Wycięte. O. To.
No to faktycznie, to tylko żeby ci z Włodkowica też nie pomyśleli, że w trosce, żeby nie zablokować tam przejścia nad fosą. Tu ta wyspa to się jeszcze jakoś inaczej nazywa. Ale dobrze, że jest tyle terenu do chodzenia. To i tak już jest nieźle. Faktycznie to na tamtej wyspie normalnie jest taki, że można spożywać alkohol. Jedno chyba, nie wiem, czy tylko jedyne miejsce we Wrocławiu. No ale na ten czas mogłoby być, że nie można spożywać alkoholu i całe ograniczenie. O, hala targowa. Muszę nadłożyć drogi trochę, no. Ten most to ma fajny kolor, naprawdę taki ostry. Dobrze, teraz do przodu. Aha. Gdzie jesteśmy? A. No dobrze, spróbuję wejść jeszcze tam od uniwerku. Pokażę się szermierza. No tam się trochę ludzie nie przejmowali. Na tą wyspę jednak weszli, bo już... No to Porsche tak hałasował.
Tu wieczorem jest super oświetlenie. No chyba że teraz jest oszczędnościowo mniejsze, bo to różnie jest. Tutaj niedługo będzie to przejście dla pieszych, to przejdę na lewą stronę. A w rynku po tej transmisji już w czwartym odcinku to sobie muszę ostro odpocząć. No bo ja poważnie podchodzę do akcji, jak to live to live, a jutro, pojutrze chyba 2 lub 3 dni ma padać, więc nie ma co dzielić tej sprawy. Dobrze. No. O, dobrze. Dobrze.
Nic nie mów, człowieku.
Tu się złapam i czekamy. No to czekamy. Tramwaj kiedy jedzie? To mi się koszula rozciąga. Już teraz niby gorąco. Dobrze, do przodu. No i czekam. Czerwone i czerwone. A, przycisk. Trzeba było przycisk nacisnąć. Może się załapie. Tylko tak cicho mówił ten automat. Ja raczej słuch mam dobry, ale ledwo to usłyszałem. O, jest. Dobra. Idę do szermierza.
No. Ale musiałem nadłożyć drogi, no. No, jeszcze kawałek. Tak jak Fredro to miał problem z tym piórem, to szermierzowi chyba czasami tą szpadę też ktoś sobie wypożyczył i nie oddał. Za skrzyżowanie to jest wejście w takie pod budynkiem. Przez budynek się przechodzi i teraz będzie ten plac.
Ale jak jeździła takim samochodem, jak miała
Czyli plac uniwersytecki zaraz będzie. No, uniwersytet.
No, już trochę w tej masce się trochę człowiek spocił, jest ciepło. Zawsze się słabiej oddycha. O, nieźle. Ale tu są widoczki. Architektura super. Aha, do przodu, bo tu ciągle nie przerzuciłem. Dobra. O. Już się kłania zmęczenie, no tyle czasu ta akcja trwa. O. Ulica Kuźnicza. Tu chociaż jakiś minimalny ruch, coś się dzieje. O. No. Jest kafejka i coś się dzieje, przynajmniej na wynos, ale jest coś. Tu kalambur. No, za jakieś 4 minuty koniec. Dojdę do rynku. I ja wreszcie skorzystam z czegoś na wynos. Bo ile można robić relacje bez jakiegoś wspomagania gorącą czekoladą, czymś takim. To Tu są jakby takie zwykłe budynki. A za chwilę będzie ładniej. Teraz się robi dopiero przyjemniej. Tak późno, pod sam wieczór. Wydaję do przodu. Dobra. No, te drzewa to jeszcze są słabe. To nie ich pora. Tam będzie taki fajny obraz na jakby witrynie okiennej. Na zamurowanym oknie. Ten obraz to w paru miejscach jest w Wrocławiu. I to taki no, utajniony amator. Na zasadzie jak inni robią te malunki na ścianach. Takie, różne bazgroły czy różnie. No to on rzeczywiście jest, także nawet był. O, to super robi. Wiem, że był kiedyś nawet była oferta, był poszukiwany, żeby się zgłosił. Nie, że go będą ścigać, tylko że, no, że coś no, zapłacą, żeby tam coś malował. Wtedy nie. Chcę pozostać w ukryciu. Chyba dalej jest w ukryciu, tak mi się wydaje. Nic więcej nie słyszałem, żeby już oficjalnie działał. No. No i proszę. Powoli kończę. Live Ultra HD 1440, rozdzielczość 2K. Wreszcie więcej ludzi mają odpowiedni dystans, ale jest ich więcej. No coś przyjemniej to tak wygląda. No. Lody normalnie na wynos to tak często widzę, to kosztują teraz gdzieś w tych rejonach pół kilo około 25 zł, kilo 50. No, tu jest coś podobnego, 24, 46. No.
24 stopnie. I można sprawdzić, będzie godzinę. Proszę, że to jest na żywo. Tak. I dalej 24, mimo że taka godzina. No i co? I wróciliśmy do rynku. Tu tylko ustawię oświetlenie. Słońce tu daje. Zaraz sobie siądę gdzieś tutaj koło kamieniczki. Expose. I na tle Feniksu będzie. Oj. No wreszcie, o, wymarzone miejsce, można usiąść. To jest naprawdę rzecz niesłychana. Feniks. Tu się ustawię jeszcze. No więc tak. Teraz jakoś to trzeba to ustawić, żeby było dobrze. Najlepiej. No. Drodzy widzowie, w czym rzecz? Najfajniej jak się ogląda, zapewniam Was, relację na żywo, bo możecie coś przeoczyć. Na przykład teraz jak miałem tę transmisję, to raz czy dwa, jakiś problem techniczny, ale było tam z 15 minut, może coś ciekawego byście zobaczyli, a tak nie zobaczycie, bo ja potem już to kasuję, jeżeli coś uważam, że no tak trochę technicznie było słabiej. No powtarzam, ale może tam coś było ciekawego. Potem jest to w archiwum, ale to nie jest powiedziane, że 100% będzie archiwizowane. Coś ciekawego możecie utracić. Oglądając na żywo, nic nie stracicie. Jakość jest, staram się, żeby była jak najlepsza. No, czyli tak, zapraszam do subskrybowania. Subskrybentów zawsze po każdym filmie przybywa i to mnie bardzo cieszy. Fajnie, jak jeszcze ustawicie ten dzwonek, bo wtedy wiecie, nawet jak się zapomni, a jest transmisja na żywo, zostajecie tuż przed transmisją, czy w momencie rozpoczęcia też powiadomieni. Jak macie czas, to zerkniecie. No każdy ma komórkę, I może na chwilę zobaczyć, co się dzieje. To jest zawsze przyjemnie, jest też czat na żywo, te sprawy. Czyli kończę relację. Potem chyba będzie następny na żywo, jak we Wrocławiu, w ogóle w Polsce odblokują ogródki letnie. To wreszcie będzie więcej ludzi. Teraz widzieliście zamaskowany Wrocław, jak wygląda, a potem jak ogródki zaczną działać. Pewnie nie na 100%, ale jakoś tam w dużym stopniu. To nie wiem, czy będzie w połowie maja. Zobaczymy. Wtedy transmisję pierwszego czy tam drugiego w tych pierwszych dniach zrobię. Czyli mi było miło. Przerzucam jeszcze na obraz tu. Tutaj za 15 sekund kończę relację. To już były 4 odcinki zamaskowanego Wrocławia. O właśnie zamaskowany idzie faktycznie Wrocław. Dziękuję, zapraszam do oglądania kolejnych filmów.
Ale to się nie ma co bawić.